Witajcie, z Muszkin. Mi- Dzisiaj miał być odcinek z Muszkinówki z obróbką pól, ale niestety nie wiadomo przyczyn, przyczyn film po prostu się nie nagrał. Ale spokojnie, postaram się zapewnić wam inne atrakcje, a szkoda, bo to był naprawdę mega wspaniały odcinek. Niestety pozdrowień z poprzedniego odcinka nie ma, ale spokojnie, jeśli udzielicie się w komentarzach, to będą serduszka. A i kusi, żeby takie auto kupić. Ale dzisiaj zajmiemy się obróbką pól. No, niestety. Takiej ciężarówki na razie nie potrzebujemy, to nie będziemy kupować. Ale zaraz. Jakie są statystyki? Co możemy dzisiaj porobić? Oczywiście możemy pojechać po mlek, po mleko. Przy okazji sobie się poduczy. Spróbujemy sobie pojeździć spokojnie. Albo czekaj, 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 czekaj. Idealnie, wiecie co będziemy robić? Tak. Sianokosy się szykują. Dlatego weźmiemy kosiareczkę. Tak. Co tam mi napisał chłop? Potrzebuję dużych ilości. Przykro mi, ale nie. Niech się gonią, dobra. Spróbujemy sobie wykosić bo, y, trawę. Oczywiście na timelapsie. Zrobię to sam osobiście, żeby było ciekawie. A was, kochani widzowie, zapraszam do oglądania. Troszkę z potknięciami, ale udało mi się to wszystko wykosić. No i fajnie, bardzo dobrze. O, akurat na tamtym nieudanym nagraniu szukam przyczepki, a tu proszę. Co to jest? Dobra, spoko. Pojedziemy po zgrabiarkę, żeby zająć się szybkim po prostu sianokosem. Tak, świetnie. I jeszcze sobie nie rozwaliłem tej zgrabiarki. Ani nowej Walters. Ale bym się nie wypłacił. Byłaby szkoda takiej maszyny. No ale cóż. Timelapse.
Dobra, widzę, że wszystko udało mi się po prostu zgrabić. To spokojnie, w miarę sprawy spróbuję odstawić tą zgrabiareczkę. Dam radę to zrobić? Dam, oczywiście, że dam. No to teraz szybko. Dobra, podłączyłem. To teraz szybciutko na... Postaram się to pięknie przetrząsnąć. Timelapse. Pięknie. Jeszcze tylko y, sprasować. I możemy zbierać nasze snopki. To gdzie jest moja maszyna do bel? Z którą się rzecz jasna nie rozstaje. Absolutnie. Właśnie, gdzie jest moja maszyna do bel? Intuicja podpowiada, że powinna być... O! Widziałem, że gdzieś koło cze- czegoś żółtego. Skoro to jest New Holland, to powinna stać koło mojego drugiego kombajnu. Tak. Ale skoro dzisiaj mamy sianokosy, a nie żniwa, to powinna robić sobie snopki, które sobie dzisiaj zrobimy. Timelapse naprawdę teraz już.
He came to town with a fiddle in his hand, a blacksmith's son and a ladies' man. Sawing those strings pledged love every beat. For miles and miles this song on repeat. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd be married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Dobra, krowy są w gorszej sytuacji. Więc krówki dostaną dzisiaj jedzonko. Zaraz zobaczymy, to kto ode mnie chce. To sobie postawię tutaj. Bo dzisiaj wydaje mi się, że będzie bardzo zyskowny ten dzień, bo, bo będziemy dużo dzisiaj zarabiać. I jak powiedziałem, tak też zrobimy. Dostajemy pieniążki. Tylko gdzie jest nasza przyczepka? Nie mówcie, że pod młynem. Nie wiem. Ale zobaczymy.
Idziemy przy siebie. No i zobaczymy, jak to będzie. Ile zarobimy dzisiaj. Jakie zyski będą, jak, jakie sukcesy. Dobra, już. Nie ma co się dziwić. Telefon cały dzień dzisiaj przedziałał prak- praktycznie. Ale znam swój telefon i wiem, że po, po prostu troszkę jeszcze podziała. A dzisiaj wydaje mi się, że nie będzie po prostu... Ej. Za, zacząłem patrzeć się na drogę, zacząłem bez przerwy gadać. Po prostu... No, żebym wyjechał. Dobra. Egzamina to nie widział, więc spokojnie jak na egzaminie. I cyk. Dobra, zatrzymać się. I skręcamy, jedziemy. Przez siebie. Kombajn przy... Oj, pociąg sobie stał. W ogóle jest taka ciekawa ciekawostka. Ale ten kombajn czasami po prostu się stąd rusza. To jest bardzo ciekawą rzeczą. I ta. Dobra, zawieziemy sobie rzepak. Zobaczymy, ile za to dostaniemy i się chyba z wami pożegnam. Też was lubię, ale po prostu to musiało po prostu nastać, niestety. Albo niestety. Bo i tak już się nic nie działo. Oczywiście wyłączki i tak dalej możemy sprzedać na następnym odcinku. No a dzisiaj naprawdę. Co mieliśmy zrobić, to już zrobiliśmy. Więc mogę się z wami pożegnać. Cześć.